Pokażę wam, jak e, zrobić z rozrzutnika przyczepę wywrotkę, bo może dużo osób nie wie. E, taki mały poradnik. No, bierzecie tak łyżko, podjeżdżacie tak o, pod kątem, widzicie? I klak do góry! O! Kurwa, Zetor się przeważa. E, coś jest nie tak. E, powiem wam, że coś jest, coś jest chyba nie tak, bo coś mi się tu z tyłu zjebało. E, zaraz to naprawimy. No, już naprawione praktycznie. A już wiem, dlaczego mi się za pierwszym razem nie udało. E, po prostu przedni napęd nie był załączony i nie udało mi się, ale teraz e, za drugim razem przedni napęd był włączony i proszę bardzo, jak ładnie, jak ładnie rozrzutnik trzy i pół tony wyrzuca na bok. E, nie trzeba żadnej hydrauliki, nie trzeba montować nic. E, <clears throat> pięknie nam gruz czy piasek wyrzuca. O. Myk. I już możemy jechać dalej po gruz. <laughs> O. Proszę bardzo, proszę bardzo. Yy, piękna robota bez roboty.